Wyborcy powinni zagłosować dwudziestego szóstego maja na, na wiosnę Roberta Biedronia i na Łukasza Kohuta konkretnie, dlatego że po pierwsze potrzebna jest zmiana na polskiej scenie politycznej, potrzebna jest, potrzebny jest koniec wojny polsko-polskiej, potrzebna jest pewna regeneracja też tej, tej sceny politycznej. My jesteśmy kompletnie nową, e, nową partią i chcielibyśmy w końcu, żeby, żeby ta, ten duopol e, Platformy i PiSu przełamać, byśmy go przełamali. E, I oczywiście te pierwsze wybory do Parlamentu Europejskiego są dla nas bardzo ważne, a później chcemy wystartować też oddzielnie do Parlamentu Krajowego, żebyśmy w końcu odsunęli ten szkodliwy rząd Prawa i Sprawiedliwości od władzy. Ja jestem stąd, działam od wielu lat na, na Śląsku. Przyjechałem w dwa tysiące jedenastym roku z emigracji po to właśnie, żeby, żeby działać w swoim kraju, żeby, żeby zmieniać Polskę i Śląsk właśnie w kierunku takim bardzo proeuropejskim. I mam szczerą i wielką nadzieję, że, że Państwo tego dwudziestego szóstego maja e, zrobią krzyżyk przy nazwisku Kohut i, i zagłosują właśnie na mnie.
Dlatego, że jestem osobą doświadczoną, jestem osobą spokojną, nie stawiam na awantury, tylko właśnie na dogadanie się. Argumenty, używam argumentów rozumu, a nie argumentów siły. Tak naprawdę bardzo mi zależy na rozwoju Polski i na pozyskiwaniu dla kraju jak najwięcej, na jak, na jak największej ilości pieniędzy i dorównywania do standardów europejskich. Poza tym jestem osobą, która nie, nie z jednego pieca chleb jadła i z organów y, rządowych, i z organów samorządowych, ale generalnie samorządowiec ze mnie z krwi i kości.
Głos w wyborach do Parlamentu Europejskiego postawiony na mnie, przede wszystkim dlatego, że przez te pięć ostatnich lat udało mi się rozpocząć, ale tak realnie, z sukcesem, proces zniesienia barier dla osób niepełnosprawnych w Unii Europejskiej. Europa bez barier staje się już nie tylko hasłem, marzeniem, ale rzeczywistością. Za trzy lata wszystkie duże i średnie dworce kolejowe bez barier. Za pięć lat rynek towarów i usług bez barier i wiele innych rozwiązań, które nas czekają, ale wiele innych jeszcze brakuje. Na pewno będę też tym zakochanym w swojej małej ojczyźnie Ślązokiem, który będzie ją promował i pokazywał z jednej strony Jako miejsce wspaniałych tradycji, od kulinarnych aż po te związane z wysoką kulturą i sztuką, ale także jako miejsce, w którym można po prostu spędzić fajnie czas. Dlatego proszę wszystkich o głos dwudziestego szóstego maja.
Wyborcy powinni poprzeć mnie teraz właśnie dwudziestego szóstego maja, ponieważ jest, jakby jest, reprezentuje, reprezentuje to pokolenie, które właśnie już dorastało po, po tym, jak Polska przestała być Polską, Polską Rzeczpospolitą Ludową. To jest to, gdzie jakby ja sam dorastałem w rzeczywistości, która właśnie zastałem rzeczywistość po planach Balcerowicza. To jest, jakby reprezentuje tą młodzież, która musiała pracować za tysiąc dwieście złotych miesięcznie. Więc myślę, że jakby mam doświadczenie, mam, mam, mam perspektywę tych wszystkich ludzi, którzy wyjeżdża, wyjeżdża, dość często wyjeżdżają z Polski albo ewentualnie jakby też kierują się jakby w kierunku nacjonalizmu, więc myślę, że tutaj spojrzenie z tej perspektywy jak najbardziej może uczynić Europę lepszą niż jest aktualnie.
Dlaczego wyście powinni na mnie głosować? Bo ja chcę wspierać śląskie środowiska kulturalne. Tyle młodzieży kończy licea plastyczne, muzyczne, tyle się kształci w kierunkach artystycznych, tyle mamy fajnych ludzi do pokazania w naszych teatrach, tyle mamy roboty do wykonania i na to są pieniądze potrzebne. A czemu macie głosować? Bo jest najlepsza w tym, w tej robocie. Ja się na tym znałam.